Hej siemanko, z tej strony Marcel, a tu jest Cyprian.
Siema. Siema.
E, dzisiaj nagrywamy akurat razem e, filmik i będziemy dzisiaj szukać lodów ekipy. Na początku
Teraz w montażu tutaj macie y, lody ekipy napis. Macie zdjęcie lodów ekipy.
e, tu na dole macie e, znaczek subskrypcji i postarajcie się, żeby był z czerwonego na szary.
Tutaj. No.
Będziemy dzisiaj e, na początku iść do Biedronki, albo nie, do Ekspresu na początku.
Biedronki.
Widzimy się w Ekspresu.
Jaki ekstra.
Hej siemanko, jednak tak zrezygnowaliśmy z Ekspresu i idziemy do sklepu polskiego, tam obok kościoła.
A może jeszcze do warzywniaka?
No, później do warzywniaka, potem pójdziemy do delikatesów, Żabki, Biedronki i Netto.
Nie, do Nie, do delikatesów nie. Nie.
Widzimy się! Hej siemanko, już się widzimy w sklepie polskim.
Siema. Jakby to nie dziwcie się, jak będę trzymał tak o kamerę na dół.
I najpierw tu zobaczymy... Najpierw zobaczymy, czy tu są lody ekipy, tylko że będziemy tak nisko trzymać kamery, bo zabraniają w tym sklepie nagrywać.
Patrz, patrz, tak o.
Dobra, będziecie widzieć, później wam pokażemy lodówki.
No.
Dobra, widzimy się. Siemanko, już jesteśmy. Dobra, ciężko to było wleźć, bo pani już na początku nas wyganiała.
Pa.
Dobra.
Tu, tu jest reklama Korol, lody ekipy.
Tu już jest lody ekipy są.
Ej, nie ma. Bo nie ma.
Tu w ogóle
Nie ma nigdzie.
nie ma. Nie ma.
Nie ma.
Nie ma, dobra. Widzimy się obok następnego sklepu. Siemanko, jesteśmy przy warzywniaku, no ale okazało się, że jest zamknięty, bo jest sobota.
No.
Myśleliśmy, że będzie otwarty jak każdy sklep na razie.
Ziemniaki, owoce, warzywa.
No ale niestety.
A...
Dobra, to się widzimy przy ekspresie.
Dobra.
Hejka, już jesteśmy obok ekspresu.
Dobra, teraz nagrywamy.
Wchodzimy. Dobra, cicho.
Dobra. Tak na dole.
Mówię.
O.
Aj.
Brak.
Ludzie, nie ma lodów ekipy. Aj.
Nie ma wiesz. To idziemy.
Kurczę. Dobra. Idziemy.
No. Czyli oczywiście lodów ekipy brak.
Czyli, czyli nie ma lodów. Nie ma już lodów ekipy w tym sklepie polskim i w ekspresie, w warzywniaku.
A może nawet jeszcze nie było? A?
Warzywniak był ogólnie zamknięty.
Ale mogły być.
To teraz, teraz idziemy do Nesta.
Biedronki, która jest tam.
Nesta i Biedronki. Widzimy się.
Nara.
Dobra, hejka. Jeden film mi się tak
Wyłączył.
Ten film mi się wyłączył, co teraz nagrywałem i musiałem od nowa, ale mamy takie youtuberskie apki, że możemy je połączyć, więc dalej nagrywamy.
No.
No już byliśmy w sklepach, których widzieliście sami na tym filmiku. Teraz idziemy właśnie do Netto.
No właśnie.
Widzimy się obok Netto.
Duba.
Ej, dobra, w ogóle tam... Chwilka. Tam. Tam przy tych ludziach jest już Netto.
Tam, tam.
Jeszcze trochę długa droga. Ale no nie aż taka długa, yy, no ale trochę długo się tam idzie.
Nie jest taka druga. No.
Dobra, no widzimy się
Gdzie tych części, kurde, robimy, że beka.
w Netto.
No.
Ej, ale jak znajdziemy chociaż dwa kartony albo jeden karton lodów ekipy.
Zostawiacie łapkę w górę i suba.
Jak znajdziemy albo jeden karton lodów ekipy, albo dwa, dajecie nam dwadzieścia tysięcy subów.
<laughs> Dawaj.
A jak dacie nam tyle, no to będzie i więcej filmików, i was będziemy też obserwować, jak macie kanały.
E, to wys... Nie. To wysyłamy im wtedy?
Wysyłamy wam y, rzeczy z Fireout'a. Fireout Junior. Wybierzecie sobie, napiszcie w komentarzach.
Nie. Wy... Nie, wiesz co? Wyży... Y, ten, będziemy im wysyłać, jak dobiją dwadzieścia tysięcy subów, to ten.
Tak.
Tak.
Ty. Dobra, siemanko, jesteśmy pod Netto. Idziemy teraz sprawdzić, czy są lody ekipy.
Jeżeli będą.
No.
Właśnie.
Pamiętajcie, jak będzie chociaż jeden karton albo dwa, zostawiacie bardzo dużo subów. No i może jak dobijecie bardzo dwa tysiące pięćset, będziemy wam wysyłać koszulki albo pierniki z ekipa to nosi. Pamiętajcie. Dobra. Idziemy tutaj. Yy, chwila. O. Musimy iść najszybciej zobaczyć, czy są te lody ekipy. W ogóle już tu są lodówki.
To, to nie było.
Dobra, pamiętajcie. Dużo subów, jak będą dwa albo jeden karton. Albo dobra, jak będą trzy, to zostawiacie. <gasps> Lody ekipy!
Ej, to są zwykłe X L.
O kurczę, patrzcie! Bardzo dużo lodów.
Patrz, jeszcze tam pod spodem są.
Tak.
Cały karton jest pod spodem.
Pamiętacie? Zostawiacie bardzo dużo subów. A jak zostawicie, dajemy wam, ek, sprzedajemy wam, ekipa to nosi.
Ej, ale nie rzucaj, gościu. Ej, ale... Ej. Ile kosztuje? trzy złote?
Nie, taniej.
Nie, nie bierz!
Chodźcie zobaczyć, ile kosztuje.
Chowaj ten. Dobra, lody ekipy są, ale jeden kosztuje dwa pięćdziesiąt, ale idziemy teraz zobaczyć.
Ale dobra, lodów ekipy, ile kosztuje jeden lód? A dobra, no to nie. Hmm.
Nie mówiliśmy, że będziemy kupować od razu, jak zobaczymy, tylko y, najpierw przeszukamy wszystkie sklepy.
Nie, patrzcie, idziemy teraz do Biedronki, jak w Biedronce będą...
Dobra, jak będą, to będzie ostatnia szansa, jak będą w Biedronce, kupujemy.
No, dobra, więc yy, zobaczymy się zaraz.
Dobra, więc widzimy się no w Biedronce, pa.
Pa. Halo?
Ej, patrzcie, tu jest bardzo dużo śmieci, a akurat jak szukamy lodów ekipy.
To papierek ekipy. Dawaj, szybko biegniemy.
No, jeszcze X L. Przy Biedronce. Uwaga, tu jest Biedronka, biegniemy.
Marcel!
Biegniemy szybko.
Lody ekipy!
Lody ekipy!
Lody ekipy!
Biegniemy po lody ekipy! Uh!
Lody ekipy!
A! Jezus. Dawajcie, dawajcie. Biegniemy. Biegniemy. Biegniemy po lody ekipy.
Płatki, to są pięć płatki.
Szybko.
Biegaj szybko.
Czego szukasz? No dawaj, bo się śpieszymy.
Są lody ekipy. Jeden.
Nie, tu są trzy, cztery.
Dwa.
I tu są jeszcze.
Moi drodzy,
Są.
zostawiacie nam subika z dzwoneczkiem.
Tam z drugiej strony chyba nie ma.
Tu nie ma. Moi drodzy, zostawiacie nam subika z dzwoneczkiem.
A my bierzemy ile lodów? Dwa. Dwa bierzemy?
Bierzemy dwa lody ekipy.
No.
A jak zostawicie bardzo też dużo, to i damy wam ciuchy z ekipa to nosi. I wyślemy wam wszystkie paczki, y, bardzo dużo, cztery y, całe kartony pić ekipy.
Dawaj, zamykaj.
I lodów ekipy.
Nie, jeden karton, bo na pięć nas nie, znaczy na, no bo na cztery to nas nie będzie stać, przecież byśmy wydali kurde pięćset złotych.
No jed, jeden karton. Chyba że wyślecie nam pieniądze, chociaż trochę, a my się z wami dołożymy i kupimy wam bardzo dużo.
Albo że widzowie nam będą dawać pieniądze, no nie?
No. To wam będziemy kupywać.
I no.
Dobra, widzimy się poza kasą. Tu Cyprian już kasuje lody ekipy i kupiliśmy jeszcze Liony. Cyprian zapłacił tu całą dychą. No. Cypek wariuje z tymi pieniędzmi, które dostał je od widzów i wariuje z tymi pieniędzmi.
Dobra, do widzenia.
O. Wziął tu lody ekipy i Liony. Cyprian, czemu ty wariujesz z pieniędzmi od widzów?
A, bo lubię, po prostu. Trzymaj, Leon.
Czekaj, dobra. Widzimy się w następnym sklepie. Hej, siemanko. Mi znów się wyłączyło wtedy u Cypriana na koncie Czarny Team. Team Czarny było, że wyłączyło mi się samo.
Jo, ale fajne. Jo, bucią.
Nie chcę, co ja wyłączyłem w sumie.
I krab, znaczy raczek Romek.
Yy, ale dalej będę nagrywał. Później połączymy te filmy wszystkie i będzie super film.
Jeżyk. I patrz, ale ten jest bardzo ładny, co nie?
Dobra. Chodź, Cyprian, idziemy.
Dobra, idziemy.
Cyprian? Jak się czujesz?
Zarobiście.
Nie tędy, ko.
Aha. Nie.
Jak ty tu spierdzieliłeś?
Nie wiem, wziąłem to nagle.
Dyn, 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 dyn. Dyn, dyn, dyn.
Down, down.
Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn.
Tu, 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 tu.
Cyprian, jaki ty malutki.
Marcel, jaki ty malutki. Marcel, jaki ty malutki. Zobacz, jaki ja wysoki jestem.
O kua! O, Cyprian, jaki ty jesteś malutki.
O, elo! Czekaj. O, Marcel, jaki ty jesteś malutki.
Elo!
Żółwik!
Ej, zarobiście, nie?
O, o.
Kuka. Dobra, ja go składam.
Ja też składam. A jak my te filmy połączymy i to wrzucimy na YouTube'a.
Ej, ty najlepiej jest tak na małym.
No wiem. <clears throat> Dlatego ja tak zawsze robię. Albo tako jest też dobrze.
Nie, mi taką.
Dla mnie tako jest dobrze też.
Ty, moja mama już pojechała. Już.
O, do netka chodź.
Serio, Cy Cyprian, ty... On, subskrybujcie go. On ma nazwę Team Czarny.
Tak?
A ja jestem Marcel Domański. Widzimy się.
Dobra.
Nie no. Dobra, wchodzimy do neta.
To ja będę miał nazwę Subskrybujcie.
Ej, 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 ej. Subskrybujcie nas i bardzo dużo lajków dajcie. Idziemy.
Czemu ten?
Cyprian chciał...
Hej, ja nie wiem.
Zachciało mu się lodów ekipy. A jak on chce, to musi dostać te lody ekipy. W sumie Cyprian może wszystko kupić za pieniądze od widzów, nie Cyprian?
No. Mi się trzęsie telefon.
Patrzcie. Tu ma. Tylko kurna, tu nie masz...
To sprawdź, ile jeden kosztuje lód ekipy X L.
Spoko. Idziemy z lodem ekipy X L.
Ej, Marcel, to jest X L?
Dwa złote.
Ej, no to tak samo jak w Biedronce. Bierzemy dwa?
Nie, nie chcę.
Dobra, to chodź.
A!
Ja pier...
A złoty coś zwykłe.
Aha. Ej, no to się opłaca bardziej ten.
Tu. Eee, to kupmy jeszcze tu. pięćdziesiąt pięć groszy taki wafelek.
To weź dwa.
Twoja mama to zawsze kupuje, no nie?
Dobra, mamy jeszcze takie Zośki.
Te wafelki.
No, te wafelki są pyszne. Ty. Jak,
Halloweenowe to są, no nie?
jak czupa chupsy tutaj lecę.
I to są kwaśne nawet.
No. Patrzcie. Są słuchawki.
Ile? pięćdziesiąt złotych.
No.
Biorę hajs i idziemy kupić.
Pa, tu widziałem? Pa. Kładziesz na to telefon i się ładuje.
Wiem, to jest indukcyjna ładowarka.
dwadzieścia dwa złote. Chodź, Cyprian, bo zajmą miejsce.
To jest to.
Ja tu mam.
Co? To jest zarąbiste. Uwielbiam to. Czekaj, weź tego loda ekipy tak nie trzymaj, tylko tak za ten trzymaj. Lód ekipy. Dawaj, zaraz nagramy jakąś miniaturkę do filmów. Jeszcze, wstawimy, jeszcze wstawimy miniaturę. Dawaj, Marcel. Wstawimy pierwszą miniaturkę, nagramy. I tam będziemy tak śpiewać. Dzisiaj szukamy... Nie, będziemy robić takie miniaturki. Dzisiaj tylko lody ekipy.
Wielu nam życzy upadku i czeka już tylko na dramę. A ona
O, wafle ryżowe dwa złote.
Już, już kładziemy tutaj. Tutaj kładziemy. Ja musiałem przerwać film, bo y, moja mama do mnie dzwoniła w ogóle.
No, mama Marcela dzwoniła do niego.
Wow.
<laughs> Ten co usiadł normalnie cygara.
Patrzcie, jak to wygląda. Jak jadą lody ekipy.
Nie, dobra, weź.
Ale to ładnie wygląda.
Nie, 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 nie.
Cyprian, wibracje.
Żółwik, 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 żółwik kamerą, żółwik, żółwik.
Ej, ty... Ej. Nam się połamią kamery.
Nie połamią mam cię, gościu.
Cek.
Kubo. Co? Co, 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 co?
Jaką masz markę telefonu?
Xiaomi.
Redmi.
No. A ty masz Motorola. Kubota.
No.
Kubot.
No.
Gówno to. Ej, we... Ty, nasze te są tu.
Patrzcie, jak daleko już są od nas.
No. Są daleko.
Patrzcie. Daleko i moja moc. Przyciągam. Mm. Jest najbliżej.
Moc. Nie najbliżej.
Dyn, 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 dyn.
Nie najbliżej to jest... Nie, ja najbliżej...
O, creepy.
Widzę. Lody ekipy, wafelki. No trzymaj tu. Trzymaj.
Dobra, trzymam Cyprianowi telefon, kamerę.
Zaraz lecimy. Kamerę.
<laughs> Na dwa ekrany to wszystko widać. I jak to wygląda.
Kupujemy lody ekipy, lody ekipy, lody ekipy. No ja wyciągam. Mogę, pa, ja mam ten papierek po tym lodzie dalej. Patrzcie.
Dawaj, Cyprian, płać.
Nie mogę tego wygrzebać, kurde.
O. Cyprian, od razu więcej daj. Kurczę, Cypek, to ty na bogato.
Tak, wiesz.
O kur... Zachciało nam się wafelku. A Cyprianowi loda ekipy. No niestety. Cyprian zawsze od loda ekipy wariuje. Ty, Cyprian! Twoja kamera stoi.
Trzymaj. Trzymaj.
Ej, ty to le... To tak ładnie wyglądało, jak mleko w ten telefon leciało. W tą kamerę. Dobra, Cyprian, to ty sobie jedz loda ekipy. Za... O! Widzicie, tam jest...
No musisz mi podtrzymać, bo ja muszę otworzyć.
Chwila. Czekaj, ta... tu jest przystanek. O, tutaj jest przystanek. Pójdziemy...
Albo
Czekaj, pójdziemy na niego usiąść i sobie otworzysz wtedy.
dwa. No i mi się teraz roztopi.
Nie roztopi.
Marcel.
Nie wal żaby.
Ale na ten usiądziemy?
Nie, no, tu.
Też chciałem to samo zrobić. Aha.
Dobra, my tu teraz sobie jemy. Masz tu. Lodę wafelka. A ja sobie coś zjem.
No nie, może go sobie zrobić.
Co?
No.
Serio?
No.
Dzięki. Widzicie, jaki Cyprian miły? Dał mi wafelka.
Nie.
Tak samo jak wy będziecie dla niego mili i dacie mu suby, to on wam będzie dawał różne rzeczy. Nie, Cyprian?
No. Więc polecam subskrybować.
Jeżeli chcecie mieć wszystko.
No, jeżeli chcecie mieć na przykład iPhone trzynaście Pro Max, subskrybujcie. Bo może kiedyś wam wyślę jakiegoś, jakiś telefon. W sumie i tak teraz mogę jakiś wysłać. Ale najpierw bym musiał naprawić szybkę w tym.
Mm.
Powiem, wafelek jest perfekcyjny.
Ej, one są jeszcze twarde. Co? Czekaj, czekajcie.
Nasz, ko- Nasz kolega tu przyjechał.
Nie nagrywaj go!
Dawaj Spidermana weź. To ci nikt nie rozpozna. Nasz kolega Venom tu przyjechał. <laughs> Pomachaj, Venom.
Weź. Gdzie znaleźć lot ekipy? Netto i w Biedronce. Pola. Dwa złote, dwa złote. O dupa. Teraz szukam drogi. Nie pozostawię złote. Czemu drogi? Nie wiem. Gościu, idź tam do Lewiatana. Lewki nie ma już.